Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj to nie będzie tak długi odcinek, bo może trwać niecałą minutę, a może i nawet krócej. Jest taki filmik informacyjny, który Wam po prostu chciałam uświadomić, żebyście później w komentarzach nie pisali różnych takich, e, czyli takich komentarzy, czemu nie ma filmików i w ogóle. A to dotyczy do tego, że przez to, że kończy się już pierwszy semestr szkoły, zaczyna się niedługo nowy. Ja, miasto, w którym mieszkam, raczej ogólnie województwo, w którym mieszkam, jeśli tak można powiedzieć, ma jako pierwsze ferie, więc no też już niedługo są ferie i już niedługo jest nowy semestr. Jak wracam, to po prostu już mamy nowe oceny. Albo i nawet już, już nowe, już nam do jutra wystawiam oceny. No więc to też mm, nie ma już za bardzo czasu. No a moje oceny w tym semestrze, nie powiem, bo złe nie są. Nie, nie są złe. U nas w klasie są gorsze, ale też za piękne nie są. No i chciałam się trochę podciągnąć. Nie że teraz będę się wkuwa i w ogóle, bo nie chcę być kujonką. Ale no chcę mieć trochę lepsze oceny. No więc też chodzi o to, że no filmiki nie będą mogły się w tempo codziennie, bo po prostu no nie miałem czasu na naukę. No i stwierdziłam, że do końca właśnie yy, stycznia właśnie tak będzie, a on po prostu od przyszłych miesięcy no po prostu będzie już inaczej, jak już Wam wcześniej powiedziałam. To na tyle. Yy, teraz właśnie mniej więcej sobie rozplanowuję, co będzie każdego, a no już w przyszłym miesiącu ja mam urodziny, więc z tego też nie będzie jakiegoś vloga, no bo nikt prawie z moich znajomych nie wie, że mam kanał, ale no kiedyś tam na pewno im powiem, mm, więc no po prostu na razie nie będę nagrywała vlogów, raczej no właśnie nagram, ale na pewno nagram, jak będę wyglądać i co dostałam. To jest pewne. No. No więc nie przedłużając, to było tyle takich zbędnych informacji, które Wam chciałam tylko przekazać. Yy, tak. Dobra. Aha, jest trochę inne tło w ogóle, inne meble, które nagrywam, ponieważ nie jestem w domu, jestem u bab. No, no nie, ogólnie nie mam mnie w domu. Nie jestem raczej w domu, więc też inne tło. Ale tak to, no to będzie właśnie tak, że w tym miesiącu, przypominam, żebyście później mnie w komentarzach nie pisali, w tym miesiącu do końca miesiąca normalnie są filmiki, a od lutego może do końca roku, nie wiem, zobaczę, po prostu filmiki będą się pojawiały w terminach, które wyznaczę, raczej w dniach, które wyznaczę, więc żebyście później mnie w komentarzach nie pisali. A jak na przykład tego filmu, albo jak mm, Tak, to będę wam przypominał w każdym odcinku, żebyście po prostu pamiętali, jeśli będę też pamiętać oczywiście, żebyście później właśnie w filmikach właśnie w tych miesięcy, których właśnie, żeby ludzie, którzy są nowi, będą nowi, żeby później właśnie się nie pomylili i żeby później w komentarzach nie pisali, więc po prostu postaram się w każdym z tych filmików przypominać właśnie, że nie ma codziennych filmików, ponieważ no teraz też no nie zawsze mogę się wyrobić i czasami nawet, nie wiem, przez no nie do późnej godziny, ale wtedy, kiedy już powinnam naprawdę iść spać, znaczy no już powinnam kończyć dawno, to to jeszcze robię. No dobra, to, to tyle było, co chciałam powiedzieć, więc zostawcie łapkę w górę, tam na dole piszcie komentarze, tak. A jak polecacie jakiś y, swoim znajomym ten kanał, to też właśnie mówcie im o tych zmianach, żeby też, ale będę też przypominać, jeśli mi się będę, będę pamiętała. Dobra, to tak właśnie w komentarzach jakieś piszcie, piszcie jakieś komentarze, zostawcie jakiś komentarz, mi to jakieś pytania, czy co chcecie. I oczywiście zostawcie subskrypcję, bo im nas więcej, to szybciej, to po prostu no też jest lepiej. Bo jak jest mało osób, to jest tak, tak, tak i nie wiem, ci, którzy nagrywają, nie wiedzą, czy podobają się filmiki. No więc tyle. Aha, i challenge nie wiem, czy jakieś będą, chyba że yy, jakieś znajdę czy coś, bo no jestem ja sama, a na razie nie mam z kim nagrywać, więc po prostu może pojawią się jakieś challenge, ale to też nie wiem, zobaczę. Dobra, to kończę już ten odcinek, bo myślałam, że będzie krótki, nie wiem, trwał parę sekund, ale już trwa pięć minut. Dobra, to, to do kolejnego odcinka. Pa!